Здравствуйте, towarzysze. Mamy gotową hutę. Żeby to zaczęło działać, uruchomiłem tutaj taki samochodzik malutki, jedną wywroteczkę, która nam wozi węgiel. I już tutaj mamy pierwsze rolki takie o stali w magazynie. I możemy przechodzić dalej. I tak, myślę, że dzisiaj w tym odcinku na pewno postawimy sobie jakieś przetwórstwo tej stali, tak żeby już mieć wszystkie wymagane materiały, bo już możemy to robić z tego, co mi się wydaje. Czyli części mechaniczne i części elektroniczne, tak żeby tu już wszystko... O, tu desek mam nie przepisany. To trzeba przepisać. Nie tu. Tu deski. Ktoś jeszcze? Desek nie ma? O, ci mają deski. Ci nie mają. <gasps> No to jak to mogłem przegapić? O nie, dobra. Do części mechanicznej, części elektroniczne. Teraz potrzebujemy składować. No dobrze. Zastanawiam się, może tu nam się te fabryki zmieszczą, a jak nie, to gdzieś tutaj je zrobimy. Zresztą, jeżeli nie za blisko miasta, to może magazyny zrobił. Ok, zobaczmy, jak duże to jest. To będzie chyba w branżach różnych, włókiennicze. Tak, czyli potrzeby elektroniczne rzeczy. Ojej, to tworzywa sztuczne. Okej. A tu potrzebujemy tylko stal na części mechaniczne przerobić. I jest to duże. Jakbym gdzieś tutaj zmieścił, to bym skorzystał z tego przystanku po prostu. Czy to podpiąć bezpośrednio do magazynu? Wolałbym chyba nie. Tu był... Chyba tutaj to wcisnę. Tam tory powinny tyłem przejść. No dobrze. To postawmy. Czego tutaj potrzeba? No części mechanicznych, których jeszcze nie mam, ale dobra. Niech biuro budowy jakiś się tym zajmie. Jeszcze żadne się nie przypisało. A dodajmy im chwilę. Ścieżki.
Tak, tak. No i zróbmy takie tutaj przejście. Dobrze. To nam zaczną budować. A do tych części elektrycznych potrzebujemy tworzywa sztuczne. A tworzywa sztuczne robimy z chemikaliów i ropy naftowej. A chemikalia robimy... O. Fabryka tworzyw sztucznych. Wytwórnia... Zakłady chemiczne, to jest to. Do chemikaliów potrzebujemy żwir, drewno, płody rolne, ropę naftową. O, dużo tego potrzebujemy. No dobrze. Zakłady chemiczne. To chyba gdzieś tutaj to damy. O, może tu jest takie ładne miejsce. To byśmy mogli tutaj to dać. Moglibyśmy doprowadzić stąd ropę bezpośrednio. Okej. Tu bym te drogi trochę poprzerabiał w inny sposób. No dobrze. Remont. To było tutaj. Zakłady chemiczne. Dobrze, niech to stoi w ten sposób. Zróbmy dojazd. Taki. I przejazd jakoś. Nie bardzo.
No właśnie te zakręty takie się robią dosyć szerokie, ale tak się udało. A takie skrzyżowania jakbyśmy robili, o na przykład w ten sposób mogę robić bardzo krótkie odcinki. Na przykład tak podłączyć, ale jeżeli wtedy usunę tą część, to tak no brzydko to wygląda. A te łuki no tak sporo miejsca czasami potrzebują. I stąd potrzebujemy jakoś teraz rurę poprowadzić. Chyba tak naokoło ją pociągniemy. Tak. Tutaj damy gdzieś pompę. I rurociąg wepniemy tu. I drugi rurociąg tu. Co ja potrzebuję do takich rur? Stali części mechaniczne, no właśnie. Okej, ale to będziemy mieli już chemikalia dopiero, tak? I musimy to zbudować, to znaczy co tutaj musimy przywozić. No zobaczymy, jak długo będzie się to wszystko budowało. Tutaj wywrotki przywożą żwir na razie na te drogi, bo muszę mieć dojazd w ogóle, żeby zacząć tą budowę. No dobrze, tutaj jeszcze też rozpocząłem remont, zrobiłem objazd. Zaczynam już przerabiać tą drogę na asfaltową. Później tak odcinkami będę chciał to wszystko tutaj zrobić. Ale może tak, tam niech sobie budują to. Ja przyspieszę czas, żeby to szło w tle tam szybciej, żebyśmy nie musieli czekać. A tu zacznę już też powoli szykować sobie jakąś infrastrukturę kolejową. Znaczy szykować, za dużo powiedziane. Projekt zrobimy. Tutaj mamy nasz skład węgla i tutaj pewnie sobie taśmą pojedziemy na dół i zrobimy sobie tutaj właśnie, co zrobimy? Stacja załadunkowa, tak, ona ma taśmę, czyli stąd gdzieś tutaj, o tak, na dół to będzie sobie jechało. Pyk. Musimy do tego zrobić oczywiście połączenie drogowe.
Które tak coś tu nie bardzo nam chce się zrobić. Okej. Rozpocznij budowę. Nie wiem, czy to się coś przypisze, jakieś biuro od razu. Czy to będzie poza zasięgiem i ręcznie wskażemy. Nowa ciężarówka, ok. I nowy dźwig, fajnie. Leście biuro budowy, ale to się przypisało chyba to. A to biuro mamy takie tylko do równania terenu. Czyli to biuro sobie przypiszemy. Ono jakieś tam drogi sobie robi. I niech tą drogę też nam robi. A właśnie, ono też kino buduje, bo tutaj mieszkańcy trochę narzekali. I rozpocząłem tutaj budowę kina w tym miejscu i w tym miejscu. Tutaj dodatkowo jakieś tam korty tenisowe i boisko. Jak w ogóle ten nasz zapas żwiru? Już się trochę... A, ładnie, już jest pełno. Dobrze, więc skoro tutaj będziemy mieli stację załadunku węgla, to musimy sobie zaplanować jakiś przejazd tutaj kolejowy do naszej huty. Więc tutaj nam wychodzą tory, jakoś będziemy musieli tutaj pewnie przejazd kolejowy zrobić. Most kolejowy na drugą stronę. No i tędy się przeciśniemy. Ok. Więc zacznijmy. Tory z trakcją. Mimo że jest na zielono, to ja i tak sobie równam, żeby ten tor był taki jak najbardziej płaski, a nie wyboisty. Tutaj chyba zmieszczę dwie linie przy tym transformatorze. Znaczy dwie linie, dwa tory. Dobra, i tu będę musiał się trochę chyba oddalić, ale to na razie nie będę tego robił. Najpierw zaprojektujmy sobie most kolejowy, który będzie musiał gdzieś tu przechodzić w tym miejscu.
Też podwójny. Od razu robię podwójny, bo chcę, żeby te linie były drożne. Jak przyjdzie mi tu puścić więcej niż jeden pociąg. O, czy tak jest dobrze? Niby zielone to dobrze, okej. Taka trochę koślawa ta linia, tam omijam ten transformator, ale... Dobra. I teraz z tym wyjściem jeszcze się połączyć. Czy tutaj przejdzie druga nitka? Nie, za blisko. Możemy tak złapać i też przeciągnąć fragment. Dajcie mi tak widok bardziej od góry. Może tak. I tak. Żeby taki w miarę ten łuczek był, przynajmniej sprawia wrażenie. Dobrze. Zatwierdźmy ten plan. Tutaj chyba mamy, to wygląda jakby jakieś rozjazdy to chyba były. Tak, są rozjazdy. To jeszcze tutaj musimy zrobić też rozjazd. Niech tak będzie trochę dalej. Zatwierdź. I semaforki. Tutaj dwukierunkowy. Tutaj jednokierunkowy. Tutaj chain w tą stronę. Dobrze. To by było w ten sposób. Teraz potrzebujemy jeszcze gdzieś umieścić biuro budowy. Kolejowe biuro budowy. Ono jest tutaj w tym miejscu. Biuro budowy kolei. O. Niech już będzie w pełni poprawnie. Jest to tej wielkości budyneczek. I umieściłbym go gdzieś tutaj w pobliżu.
Żeby mieli blisko do konkretnie tego, co tutaj buduję, tak? Tu mamy połączenie z drogą. Trochę wypłaszczymy. Trochę bardziej wypłaszczymy, trochę obrócimy. No i tak postawmy. I zaplanujmy teraz wyjazd. Powiem Wam, że tak, jeśli chodzi o budowę torów, to jest element, który najbardziej mnie w tej grze jeszcze chyba drażni. Nie wiem, czy to ja go jeszcze nie do końca opanowałem, czy jednak trochę wymaga poprawy, ponieważ żeby tory zbudować, wydaje mi się, że trzeba dużo bardziej skomplikowane połączenia tworzyć, niż faktycznie potem docelowo są potrzebne. No ale okej, spróbujemy jakoś to zrobić. Jeżeli będziemy mieli jakieś uwagi, to chętnie liczę na jakieś podpowiedzi i pomoc, co mogę usprawnić i zmienić. Ale okej, zróbmy sobie tutaj taki wyjazd jeden na wprost, który nam się podłączy tutaj do tego toru. Niech będzie w ten sposób. I tu się wepniemy. Więc zbudujemy teraz linię w tamtą stronę, nitkę. Zróbmy wyjście. No właśnie, i teraz spróbujmy może tak, stąd w ten sposób zrobić. Więc teraz będzie mogła maszynka wyjechać i na te dwa tory pójść. Ale jednocześnie musi mieć możliwość dojechania stąd tutaj na ten fragment. Okej. Dobra, spróbujmy tak. Tutaj wyjedziemy sobie w ten sposób.
I też zrobimy tu wjazd. I zrobimy tu wjazd. No dobrze, i teraz niby mogę zbudować wszystko oprócz tego fragmentu tutaj na środku. Więc spróbujmy wyjechać sobie tak. I stąd wyjechać sobie jakoś tak, tylko tu mamy co za stromo. To byśmy musieli zrobić tak i tak. I co, serio? Nie da rady podjechać? Tu jest zbyt ostry zakręt. Tu jest kąt połączenia zbyt ostry. Jeszcze się cofnijmy odrobinę. No nie, zbyt, zbyt ostro. Czy takie naraty połączenie coś mi da? No nie bardzo też. O.
No właśnie, i tego tutaj już nie bardzo ogarniam, jak to zrobić, bo teraz tutaj wyjadą i ten fragment mi zrobią, a potrzebuję jeszcze jakoś pojechać w tą stronę, bo tutaj cały czas zostają tory bez dojazdu do nich. Chyba, że tak. Usuńmy to. Usuńmy to. Tutaj coś jest, czy po prostu łączenie, tak? Tak wygląda. I teraz tak. Stąd spróbujmy pojechać trochę naokoło i wjedziemy w tą stronę. A stąd pojedziemy sobie... Ach. Dobra, tak chyba damy radę zjechać jakoś powoli. No, zielone jest zielone. O. No dobra, właśnie wygląda to dosyć pokrętnie, ale chyba każdy fragment toru będą mogli dojechać, żeby zbudować w każdą stronę. Więc możemy to zatwierdzić. No dobra, i jakoś tak by to musiało być. Czy tu już się budowa rozpoczęła? Tak, na drzwi jakieś dowożą. Fajnie. To sobie skontrolujmy jeszcze, jak tu sytuacja.
Drogę jeszcze robią, ale tutaj tak, chodnikiem nie dojadą, więc czekają na ten dojazd tutaj, żeby mieć gotowy. I za daleko. Tutaj nasze chemikalia też jeszcze robią drogę. Ja tu mogę spróbować tak to przyspieszyć trochę, żeby zrobić tutaj dojazd tędy, to będą mogli dwa odcinki naraz tej drogi robić. Nie wiem, czy już nie za późno, ale może jeszcze sobie skorzystają. No dobrze, to mamy pierwszą linię jakby zaprojektowaną i czeka na budowę. I to chyba na dzisiaj tyle. Też nie chcę długiego odcinka robić, więc w następnym odcinku dalej będziemy czekać na budowę tych naszych nowych fabryk, a zaprojektujemy sobie naszą drugą linię, chociaż w zasadzie to już trzecią linię kolejową, która będzie nam dowozić produkty rolne tutaj do fabryk. I tam będzie do zaprojektowania prawdopodobnie jakiś tunel. Tak, bo chyba przez to wzgórze może będzie lepiej tunel, czy... No będziemy myśleć w przyszłym odcinku. I mamy nowe wagony. Dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie, cześć.